Lato w Zabrzu upływa pod znakiem festiwali. W lipcu w naszym mieście wystąpili Zenek Martyniuk i Michał Wiśniewski.
Nie dowie się, czego bardzo chcę, o czym marzę gdzieś na serca wie.
Na serca mego dnie prawda i kłamstwo.
Teraz po krótkiej przerwie Zabrze Summer Festival powraca, a na scenie wystąpi Kamil Bednarek, popularny wokalista i wykonawca muzyki reggae. Publiczność zapewne usłyszy takie przeboje jak Cisza, Chodź uciekajmy, Chwile jak te czy Dni, których nie znamy. Kamil Bednarek wystąpi w sobotę o godzinie 20:30. Wcześniej publiczność rozgrzewać będą lokalni artyści oraz Trips. Miłośnicy mocniejszego brzmienia mogą wybrać drugi z zabrzańskich festiwali, czyli Carnall Festival, podczas którego w sobotę będzie można usłyszeć największe przeboje AC/DC, a to za sprawą zespołu Cztery Szmery, czyli najbardziej znanego polskiego coverbandu. W trakcie koncertu zespół zagra także swoje autorskie utwory. To wszystko już w sobotę o godzinie 19:30. Wstęp na oba festiwale jest bezpłatny. Sobota będzie obfitować także w sportowe emocje. O godzinie 17:30 Górnik Zabrze zmierzy się na swoim stadionie ze Stalą Mielec. Oba zespoły dobrze zaprezentowały się w poprzedniej kolejce, pokonując swoich rywali i zdobywając komplet punktów. Zapowiada się więc ciekawe widowisko.
Dobry czas nastał dla nas, gdzieś po tej pierwszej porażce to teraz zaczęło fajnie wyglądać. Też byliśmy tego świadomi, że tego czasu troszkę potrzebujemy, bo też nowe zasady, nowy styl gry, więc zaczyna to wyglądać naprawdę dobrze i czeka nas też fajny rywal, który też wygrał jeszcze wtedy z liderem. Jakby pozytywnie na to patrzymy, bo może to być fajne spotkanie.
Sobota dostarczy nam więc wielu doznań, a każdy na pewno znajdzie coś dla siebie.